Cześć i witam z powrotem na moim kanale, jeżeli mnie jeszcze nie znacie. Z tej strony Patty i zapraszam Was do dzisiejszego filmiku, czyli drugiej części. Jeżeli nie oglądaliście pierwszej części, podlinkuję Wam ją na dole. Upewnijcie się, że ją jako pierwszą oglądnicie, a później wskakujemy od razu do drugiej części na temat naturalnych kosmetyków. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam do oglądania. Teraz przejdźmy, jak rozpoznać naturalny kosmetyk. I tutaj chciałam wspomnieć też o greenwashing. Jeżeli nie wiecie, co to jest, to jest po prostu trik marketingowy. Wyobraźcie sobie, że naturalne składniki są droższe od syntetycznych, bo tak jest. I teraz taki producent, bądź ktoś, kto zajmuje się marketingiem, mówi tak, że stworzymy kosmetyk, który się składa z syntetycznych składników. Napiszemy jakiś dopis typu bio, eko, naturalne, albo kokos, czy olej kokosowy, czy masło shea, czy coś, które zawiera w odrobinie. I dzięki tej nazwie sprzedajemy ten produkt za cenę naturalnego produktu. Czyli niskie koszty produkcji i wysoka, wysoka cena sprzedaży. To jest właśnie, moi drodzy, greenwashing. <laughs> Więc jak rozpoznać taki kosmetyk naturalny? Możemy się tutaj kierować dwoma rzeczami, które ja bardzo lubiałam robić. Właściwie są tu trzy sposoby. Numer jeden, sprawdzać skład każdego kosmetyku. Jest to bardzo ciężkie i um, no teraz już czasem wiem, jak coś około wygląda. Yy, filmik ze składami będzie niedługo, Wam trochę wytłumaczę może, ale jest to ciężkie i też z czasem się tego po prostu nauczycie, nie musicie teraz wciąż się ich uczyć. Um, bo przynajmniej ja się tak nauczyłam z czasem w ogóle bez jakiegoś wielkiego wysiłku. Nauczyłam się tak około, już się znam trochę na tych składach. No a taki lżejszy sposób to są na przykład numer dwa, czyli certyfikaty. Naturalne kosmetyki często mają certyfikaty, którymi możemy się tak sugerować, że to jest naturalny kosmetyk. Um, Aby dostać właśnie taki certyfikat, to kosmetyk musi być w iluś tam procentach, przeważnie powyżej dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu pięciu jest to wtedy taki jako naturalny kosmetyk. Taki bardzo znany certyfikat, który jest francuski chyba, to jest EcoCert na przykład. A numer trzy, czyli trzeci sposób, jak można rozpoznać, ponieważ nie każdy kosmetyk ma taki certyfikat, ponieważ aby dostać taki certyfikat, jest to bardzo drogi proces. Wiadomo, kosztuje, aby dostać taki certyfikat, to dla producenta.
I aby się to opłacało, są wtedy te produkty z certyfikatem też droższe. Więc taki sposób jest zrobić mały research yy, i sprawdzić jakąś markę. Ja na przykład tak robiłam na samym początku, że sprawdziłam sobie markę Alverde. Ona niestety nie jest dostępna w Polsce, ale jeżeli chodzi o marki takie, jakie mają fajne kosmetyki i naprawdę naturalne, to mogę Wam podlinkować filmik, w którym możecie naczerpnąć trochę inspiracji. Ale yy, tak, na początek wzięłam sobie markę Alverde i zobaczyłam yy, ich po prostu składy, przeczytałam trochę o nich, zrobiłam taki właśnie mały research i wiedziałam, że teraz już kompletnie nie muszę patrzeć na ich składy, ponieważ ich produkty zawierają naprawdę naturalne, kosmy- naturalne składniki, więc tak jakby zaufałam tej marce. I to jest fajnie do zrobienia, po prostu wziąć sobie jakąś markę albo parę marek, zrobić research i po prostu już można ufać tej marce tam w większości procent, że ich produkty naprawdę są naturalne. Jedna polska marka, którą może od razu Wam polecę, żeby też było tutaj w, w informacji, to jest na przykład marka Shadear. Oni naprawdę mają no, większość składników, y, większość produktów, nawet sto procent y, kompletnie naturalnych składników. I też bardzo teraz rozrośli, roz, rozrośli, roznoś, rozrośnieli, coś takiego i mają też, wypuścili po prostu dużo nowych produktów, więc też bardzo polecam, ja bardzo polubiłam tą markę. Aha, a na temat składów i co nam tutaj może ułatwić to całe szukanie, to są aplikacje. Ym, ja znam jedną aplikację, która jest chyba z Niemczech. A jeżeli znacie odrobinę niemieckiego i rozróżniacie kolor zielony od czerwonego, to absolutnie możecie korzystać z tej aplikacji. Jest to aplikacja, od, którą używam już od kilku lat. Nazywa się ona CodeCheck. Jest to właściwie super, też dużo polskich produktów jest nabite na tą aplikację, więc po prostu skanujecie ten produkt. Jeżeli skład jest dobry, to zielony kolor, a jeżeli skład jest zły, to czerwony albo jakaś mieszanka, w zależności ile procent ma tych dobrych albo złych składników, a czasem też się pojawia kolor szary, to znaczy, że są to składniki, które trzeba indywidualnie stwierdzić, czy ok, jest to dobry, czy zły dla nas składnik. Ym, wiem, że jest jakaś polska aplikacja, którą też kiedyś używałam, ale to już było chwilę temu, później wymieniłam telefony i zapomniałam. Jeżeli znajdę, to Wam też ym, napiszę na dole, jak się nazywała, ale też możecie chętnie mi polecić jakąś aplikację, ym, która właśnie jest w języku polskim. I jeszcze chcę Wam wspomnieć, gdzie najlepiej kupować takie naturalne kosmetyki. Pierwsze by było w drogerii, tylko tam nie ma takiego wielkiego wyboru. Często są to takie podobne do naturalnych kosmetyków produkty.
W drogerii nie są one tak stuprocentowo, często możemy tam znaleźć też greenwashing i tak dalej. Tylko w drogerii mm, polecam, ale nie, nie, tak, nie tak bardzo. Na stronach internetowych możecie zamawiać, ale co ja uwielbiam, to są targi naturalnych kosmetyków. Ja byłam tylko raz na targach, lecz były naprawdę mega super i przeważnie są tam sami polscy producenci, więc to też jest wielki plus. Są promocje często tych produktów, można pogadać z producentami, dopytać się o wszystkie, wszystkie rzeczy, jeżeli macie jakieś otwarte pytania. Mi się bardzo targi spodobały, a i też dla, um, dla klientów czy tam e, odwiedzających jest to przeważnie darmowe, są targi, więc darmowe jest wejście, można sobie oglądnąć i też wiadomo zakupić tam jakiś produkt, jeżeli Was interesuje. I też nie jest to jeden producent, tak jak na przykład online, że musicie od każdego osobno zamawiać. Są też takie sklepy internetowe, które polecam. Sklepiki z naturalnymi kosmetykami, niestety jeszcze jest ich mało. Dokładnie gdzie w Polsce się jakie znajdują, nie wiem, nie mogę Wam powiedzieć, ponieważ nie mieszkam. Lecz na pewno w Google znajdziecie, to też polecam, żeby poszperać troszkę, na pewno znajdziecie jakieś fajne sklepiki z naturalnymi kosmetykami. Albo teraz mi też przyszło do głowy, jeżeli nie znacie Naturalnie z Pudełka, to też bardzo ich polecam. To jest właśnie takie jakby subskrypcja miesięcznego pudełka, bądź teraz chyba już nie są one miesięcznie. Jeżeli Was one interesują, to Wam też napiszę wszystko na dole i też podlinkuję filmik, gdzie robię właśnie unboxing z poprzednich um, pudełek. Więc to by było tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam Was oczywiście na moje poprzednie filmiki, które Wam też podlinkuję, albo tutaj dam, albo sobie poszukajcie. I zapraszam Was oczywiście na następne moje filmiki. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to yy, a podoba Wam się content i ogólnie to, co tworzę na YouTubie, to zachęcam do subskrybowania. Więc to by było tyle. Pa!